Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Roblox The Floor is Lava. Wiecie, po polsku podłoga to lawa. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Kiedyś już na moim kanale pojawił się taki odcinek, ale było to parę miesięcy temu. Dzisiaj znowu zawitamy do tej gry i sobie właśnie zagramy w właśnie tą grę. No i tak, ogólnie to jest jakiś nowy update i tak. Dobra, jak chcę mrożone lodowce. Nie widzę zdjęcia, ale uważam, że nazwa jest najciekawsza. Więc kochani, jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawicie łapki do góry, bo poprzednia podłoga to lawa się jakoś dobrze nie przyjęła, więc postanowiłem, że nagram jeszcze raz. Aha, bo to zaraz zacznie się pojawiać lawa, to musimy iść na jakby najwyższe miejsce. Gdzie jest najwyższy szczyt? Ja bym powiedział, że to jest takie wysokie w sumie. O mój Boże, to jest wyżej! Ej, nie, przegram już, przegram. Mi się nie załadowało, to jest niesprawiedliwe. Nie może być niesprawiedliwe. No dobrze, więc już wiecie, z czym to się wiąże. Wiąże się na pewno z tym, że po pierwsze jestem w to słaby. Po drugie, na laptopie moim 10-letnim się to nie załadowało, więc trochę lipa, ale ogólnie chodzi tutaj o to, żeby się wspinać po prostu na najwyższe punkty. W opisie tej gry było napisane, że jest jakaś nowa aktualizacja, więc w tej aktualizacji było opisane, że jest 15 nowych map. Nie pamiętam, jakie mapy były, tak szczerze, ale no wiecie, jest 15 nowych map, jest występowanie rekinów i co tam jeszcze było? Nie pamiętam, no ale ogólnie jest nowa aktualizacja, więc będziemy mogli sobie ją tutaj zrecenzować. Dobra, co my chcemy? Jeszcze piaskowy zamek. Piaskowy zamek wygląda mega fajnie, aczkolwiek to wygląda, jakby było mega łatwe, w sensie, że tutaj od razu się na tą wieżę wspinamy. Wyłączę sobie tabelę może, co? Żeby po prostu nie przeszkadzała tutaj w naszej rozgrywce. Musimy się zastanowić, gdzie chcemy iść. Chyba idziemy tam, gdzie wszyscy, nie? Czyli na zamek tutaj. Ja bym poszedł jeszcze, spróbował iść tu jakby... Wiecie, czekajcie. Czy to działa w ogóle? Tak, może... Aha. No to fenomenalnie, kochani. Idę na schody. Przetrwam, która wieża jest wyższa? Moim zdaniem ta jest wyższa. Ja pierdzielę, nie jestem idiotą, co ja zrobiłem?
Nie no, jestem po prostu tempakiem największym, jakiego można sobie wyobrazić. Przepraszam was za to, co zrobiłem. Ja wiem, że to nie jest jakoś bardzo satysfakcjonujące. Do czego to jest odliczanie? To będzie jakieś koło fortuny? Co jest grane? Dobra, ale mamy tutaj takie odliczanie, w sensie widzicie, kiedy się Floor is Lava skończy. To jest trochę taka hardkorowa wersja, tu naprawdę jest lawa. Dlatego uważam, że tutaj BHP nie jest do końca spełnione. Ale dobrze. Ja bym jeszcze coś powiedział, ale nie mam za bardzo co powiedzieć. Trzeba czekać na kolejną rundę, która będzie za 5 sekund. Tutaj mamy napisane chyba, nie? To mi się wydaje, że teraz będzie kolejna runda. Dobra, i mamy kolejne. Plac budowy może? To wygląda dziwnie. Bo ja chcę to, patrzcie. Kurczę, nie chcę tego. Chciałem tam to ten, taki obby. Kurde, co się dzieje? Na wieżę. Widzicie tą wieżę? Tam trzeba wejść. Moi drodzy, to nie są żarty. Musimy wejść na najwyższy punkt w okolicy. W tym przypadku będzie to ta wieża. I tak wchodzimy na samą górę i nie spadamy z niej. No i nara, ziomek. Co, załatwiony jesteś, frajerze? No wypiździaj stąd, no co ty robisz? Frajerze. O, burgera mi dał, ale ugryzionego. W dupę sobie tego burgera, wpieprz go. Nie chcę twojego burgera. Wypiździaj stąd, frajerze. Przepraszam, kochani, za to wyzwanie, to oczywiście wszystko w formie żartów, żeby tutaj nie było. Jeżeli ktoś się poczuł urażony, no to przepraszam. To jest tylko żart jakby i naprawdę nie miałem nic złego na myśli mówiąc to, więc ogólnie tutaj tak tylko sprostuję. O, to właśnie tego słowa mi brakowało. Dobra. Jak widzicie, była to pierwsza runda, którą udało nam się w całości przetrwać, więc jestem tutaj dumny z naszego sukcesu. Świętujmy go razem. No i świętujmy też, kochani, niedługo 800 dni daily, więc... O, jest statek. Świętujmy, kochani, 600 dni, 800 już dni daily, które będzie 15 marca chyba, a później będzie już jakby koniec rekordu, w sensie wygramy już wszystko, nie? Na statku byłem, mamy nawet miniaturkę na statku z jednego z poprzednich odcinków. Co jest grane, czemu nie możemy tu wejść? Ale ja uważam, że statek jest wyższy. Idę na statek, na górę statku i trzeba wejść na komin, mi się wydaje. Patrzcie, jakie fajne to jest, to jest mega fajne. To jest wyższe, o mój Boże, wchodzimy tu.
Kochanie, tutaj nam się uda przetrwać. O mój Boże, to zalało cały statek. Ale na komin chyba by się nie dało wejść, tak mi się wydaje. Z fizyki dobry nie jestem, ale uważam, że gdyby faktycznie taka tragedia była, że wszystko zalewa się lawą, to moim skromnym zdaniem ta wąska tutaj rureczka runęłaby jako jedna z pierwszych i uważam, że komin byłby dużo bezpieczniejszą opcją. Też by się wywalił, no ale... Co jest grane? Czemu ja zginąłem? Czemu... Ej, nie. To, co powiedziałem, się ziściło. Ja uważam, że udało nam się przetrwać. Brakowało sekundy, sekundy. Uważam, że to jest po prostu frajerstwo i chamstwo. To, co teraz zrobili. Dlatego po prostu ja już się nie będę tutaj udzielał. Ja chcę iść tak. Do biura może? Albo na Electric Tower? Dobra, wygrała jakiś Chosen Map. Nie wiem, co to jest. To jest na choinkę. I to jest... No wiecie, no niby u mnie śnieg spadł, więc możemy się znowu poczuć świątecznie. Ja się boję tych ludzi, bo oni tak, wiecie, tak... My nie przenikamy przez ludzi, tylko jakby przez człowieka możemy zginąć, nie? Jest! Udało nam się, dobra. Chodzimy na choinkę teraz, zdobywamy choinkę i tylko my przetrwamy. O mój Boże, patrzcie, gdzie jesteśmy, tylko my przetrwamy. Trzeba chcę zrobić miniaturkę, w sensie zdjęcie na miniaturkę przy tym. Wszyscy zginiecie! Ho, ho, ja wygram tu. Dobra, no i walcie się tam, nie? I patrzcie, co się dzieje, to są jakieś takie dziwne fizyczne rzeczy. Wszystko runie zaraz. 6 sekund musimy jeszcze wytrwać na tej choince. A myślę, że mamy dobrą lokalizację jakby. O mój Boże, co tu się stało? Przetrwałem jako jedyny, czy wy to widzicie? Haha. I co tam? Nie umiecie grać? Ja umiem. I udało mi się wygrać. Jestem zadowolony z tej rundy, bo jestem jedyną osobą, która przetrwała. Jestem jedynym survivorsem, więc jestem dumny z mojego sukcesu tutaj. Ja chyba to, zagładę. Kurde, nie mogę tego, bo mam ten... Jezus Maria. Wybrało takie coś. To dobrze, bo chyba to chciałem, żeby wygrało, nie? Czy co innego miało wygrać? Nie, to jest nawet chyba git, nie? Tak mi się wydaje. Ja bym zagrał jeszcze w tą i w jeszcze jedną rundę, żeby już było parę tych rund. Nie pamiętam, ile rund udało nam się wygrać. Na pewno dwie. Nie wiem, czy więcej. Dwie chyba, nie? Jezu, ale dużo schodów tu jest.
I teraz gdzie iść? Nie wiem, czy niektóre drabiny nie prowadzą po prostu jakby na ten... Że wyżej na przykład nas zaprowadzą, nie? Mi się wydaje, że tu nie możemy iść, trzeba bardziej wskoczyć tam. O kurde, potrzebuję człowieka. No nie! Nie posługujcie się jako... Chodź tu. No nie, no dawaj. Ja nie Nie, no nie, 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 nie. Zginąłem? Nie, przetrwaliśmy. Ej, to git, dobra. Szybko, szybko poszło. To zagramy w jeszcze jedną rundę i może jeszcze się uda kolejną rundę. Wiecie, wygraliśmy już trzecią rundę na pewno. To było w porządku. Za darmo to? Chyba nie. Wojsko chcę. Chcę zobaczyć, jak wygląda ta mapa. Faktycznie dużo map jest. W sensie te mapy jeszcze się nie powtórzyły chyba ani razu. Wygrał Bridge. Nie wiem, czy to dobra informacja, ale wygląda przerażająco i boję się na niego wejść. Jak wejść na most? Jak się wchodzi na most, kochani? O, tu się wchodzi, tak. O! Wspinam się na górę, wygramy to jeszcze. O! Udało nam się wygrać. Kto mi tam pisze podczas odcinka? Nieładnie to tak pisać podczas odcinka. Imo. Dobra, ale jak widzicie tutaj już lawa cały czas się podnosi. Ale moim skromnym zdaniem, a moje zdanie jest naprawdę bardzo skromne, uda nam się przetrwać tą katastrofę. Na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ale jak już skumałem, to wydaje mi się, że wygramy to. Wygramy tą rundę bez problemu. I właśnie tak się stało. Czekamy na kolejną rundę i będzie to już ostatnia runda w tym odcinku. Wyłączę sobie tego takiego klocka, żeby nie obracało się, żebyśmy mogli zagłosować. Ona ma jakiś, nie wiem, ona ma ten, jak to się nazywa? Cały czas ktoś pisze ok. Czemu ok piszecie? Ale to widzę, że zakłada się powtórzyła, ale ja chcę park łuk. Park łuk, proszę, park łuk, wygraj, park łuk. Park łuk. Park łuk. Jezu, naprawdę to? To już było, więc to zdjęcie sobie wykorzystamy. Wykorzystamy sobie to do zrobienia miniaturki po prostu, tą rundę. I teraz szybko uciekamy na górę. Żeby jeszcze tą ostatnią rundę chociaż wygrać, nie? Zaraz się lawa tutaj zacznie pojawiać, więc trzeba szybko uciekać. Janek, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Lawa się podnosi, no ale dawaj. Ej, ale to jest taka walka z czasem, to jest okropne. Ale zdjęcie na miniaturkę się udało zrobić.
Więc jestem zadowolony z mojego sukcesu. Szybko. Szybko dasz radę. To nie jest dobre miejsce tutaj. Haha. Patrzcie, gdzie ja jestem, a wy nie. Patrzcie, ten flas jakoś tak dziwnie. Wnocha są pomocy. Skinę. O! Udało nam się przetrwać, kochani, tą rundę. Więc tak, widzimy się, kochani, już jutro o godzinie 16:00 w kolejnym odcinku. Pa, pa!